Wartość bezwzględna z x jest mniejsza od minus 1. Pewnie niektórzy z Was zauważą od razu, że rozwiązaniem tej nierówności będzie zbiór pusty, dlatego że wartość bezwzględna jest zawsze liczbą dodatnią albo w najgorszym przypadku jest równa 0. A tutaj mamy mieć mniejszą od minus 1, a zatem można od razu napisać, że x należy do zbioru pustego. Można się jednak pochylić i spróbować rozwiązać to. Jeżeli narysuję oś liczbową, kiedy tutaj nam się zeruje? No, kiedy x jest równy 0, zatem zaznaczę 0 i będę miała do rozpatrzenia dwa przedziały, pierwszy i drugi. Załóżmy, że x należy do tego pierwszego przedziału, czyli od minus nieskończoności do 0, to wtedy, jeżeli wezmę liczbę z tego przedziału jakąkolwiek, to na przykład minus 1, to wartość bezwzględna z minus 1 jest 1, czyli muszę tutaj zmienić znak tej nierówności na tego x na przeciwny, czyli będzie minus x jest mniejszy od minus 1. Jeżeli pomnożę to obustronnie przez minus 1, to wyjdzie, że x jest, muszę zmienić znak na przeciwny, większe od 1. Zaznaczmy to teraz na osi liczbowej, jakby to wyglądało. Mamy tak, oś liczbową. Na tej osi liczbowej mamy 0 i ten nasz przedział od minus nieskończoności do zera, bo taki przedział tutaj rozpatrywaliśmy. I widzimy, że wyszło nam, że x jest większe od 1, czyli tutaj mam 1, też kółeczko otwarte, bo większe od 1, czyli w tą stronę. A zatem widzimy, że te dwa przedziały nie mają części wspólnej, x wobec tego należy do zbioru pustego. Nie ma rozwiązań ta nierówność w tym pierwszym przedziale. Rozpatrzmy teraz drugi przedział. Tu może napiszmy jedynka, tu dwójka, żeby była jasność. X należy do przedziału, tutaj domkniemy, od zera do nieskończoności. Co się wtedy stanie? Jak tu mam liczbę dodatnią, na przykład 2, to wartość bezwzględna z 2 jest 2, czyli nie zmieniam tego znaku przy x. Mam x mniejsze od minus 1. I teraz znowu zaznaczymy to rozwiązanie na osi liczbowej. Co my tu mamy? Mamy przedział od zera domknięty, od zera domknięty, czyli kółeczko zamalowane do nieskończoności. To jest ten przedział. I tutaj mamy przedział otwarty od minus 1, ale x mniejsze od minus 1, czyli w lewą stronę zaznaczymy. I znowu widzimy, że te dwa przedziały nie mają wspólnej części, a zatem x należy też do zbioru pustego.
Tutaj mieliśmy zbiór pusty i tutaj mamy zbiór pusty. Wobec tego ta nierówność nie ma rozwiązań. Rozwiązaniem tej nierówności jest zbiór pusty.